Siemano wam wszystkim, z tej strony Popław w kolejnym materiale. Wiem, dawno nie było materiałów. Materiał był mm, cztery dni temu, a to dlatego, że mm, zacząłem nową szkołę. Mm, chodzę do szkoły co dwa tygodnie w sobotę i niedzielę. A akurat w sobotę, jak miałem coś nagrywać, byłem w szkole, potem jak wróciłem, to byłem lekko zmęczony. W niedzielę miałem e, <laughs> lekkie, e, lekką niechęć, e, a w tamtym tygodniu w piątek mia, e, miałem wrzucić materiał z miniserii e, mm, muzycznej, ale nie wrzuciłem. Ale to nie o tym chciałem mówić, chciałem mówić o tym, że właśnie poszłem do szkoły e, informatycznej, mm, o profilu informatycznym e, i będę informatykiem, e, takim z krwi i kości. Może coś kiedyś komuś naprawię, jak będziecie, będziecie potrzebowali. E, co prawda umiem już tam parę sztuczek typu e, sformatować kompa, zainstalować system od nowa, e, nie wiem, pos-, e, znaleźć odpowiedni folder z, z Windowsa, spakować odpowiedni plik do WinRara, żeby go potem wypakować. E, umiem pobrać torrenta, umiem go wypakować i tak dalej, i tak dalej. Mm, e, ale będę się uczył tego wszystkiego dalej. Jedyne, czego nie umiem, nie wiem, czy się nauczę, to e, składania kompa, bo rozłożyć w głowie wiem, jak to ma, że tak powiem, wyglądać. Ale żeby go złożyć potem, to jedną ręką to nie wiem, czy dam radę, ale będę się starał, e, bo ja się nigdy nie poddaję. Jestem jak MacGyver, z niczego mm, mogę zrobić coś, przynajmniej będę się starał. E, co jeszcze? A, będzie, e, będzie taka miniseria z Emilem, e, Arty, Artist Game'em, którym, e, Artist Game, nie wiem czy to, nie wiem dobrze Emilu, czy dobrze to wymawiam, ale będzie z Emilem seria, w której będziemy tak jakby dubbingować bajki i kreskówki. Na czym to będzie polegać, już Wam w tej chwili objaśniam. Będzie to polegało na tym, że wyszukujemy e, kreskówki bądź e, anime, bądź filmu animowanego, e, który nie ma e, dźwięku i nagrywamy swój dźwięk pod to, co widzimy na ekranie. Także taka seria się pojawi, już pierwszy odcinek żeśmy nagrali, tylko potrzebuję go wrzucić.
E, nie wiem, czy go wrzucę teraz, czy go wrzucę później, bo Emil go musi przesłać mnie, albo ja go muszę pobrać, więc e, to się okaże dopiero za jakąś dłuższą chwilę, albo jutro, albo pojutrze, ale taka seria będzie. Będę też kontynu- kontynuował serię e, coverów, tylko muszę znaleźć piosenki. Już mam trzy, ale muszę się ich do końca nauczyć, żeby nie, nie wyjść na nagraniach e, kiepsko. Mm. Co jeszcze? No i to chyba by było na wszy... A, aha. E, to co miałem wam jeszcze do przekazania, e, to jeżeli ktoś ma e, polubione, polubionego Tivolta, tylko muszę to znaleźć. Jeżeli ktoś ma polubionego Tivolta, to na profilu Tivolta jest krzesło, które, na którym on siedzi, nagrywając swoje materiały. Jeżeli wam by się które z tych krzeseł spodobało, bo tych krzeseł jest chyba dziewięć, dziewięć wzorów, to linkacza będziecie mieli pod tym materiałem. Ja zaraz wam wrzucę linka do tego, do tej stronki. Fotel jest o tyle fajny, znaczy kosztuje tysiąc złotych, o jakieś sześćset złotych czy siedemset droższy od mojego, bo mój kosztował zaledwie nawet osiemset pięćdziesiąt, bo mój kosztował zaledwie sto do stu pięćdziesięciu złotych, czy tam nawet trzysta. Tivolt miał ten fotel wcześniej, że tak powiem, ja przejąłem ten fotel po nie, po nie, po nim, nie no żartuję, nie przejąłem go, bo kupiłem go z własnego hajsu. Ja na ten fotel nie narzekam, ten fotel jest funkcjonalny, wygodny, mogę się na nim o sam podciągnąć, e, ale tamten fotel podobno ma bardzo wiele funkcji, które się przydadzą graczom, youtuberom, ponieważ ten fotel jest, można, można na nim leżeć, można go położyć do właśnie do pozycji leżącej i na nim siedzieć, ma większy pod, zagłówek niż ten fotel, ma coś pod plecy, także ten fotel jest funkcjonalny. Wrzucę wam link do tego fotelu, fotela pod tym materiałem, a teraz się z wami żegnam. Na razie.